Środa, 4 czerwca, Iwona Świtała, dzień dobry. Zaczynamy wiadomości dzisiaj w programie. O szczegółach sesji Rady Powiatu, pierwsze raciborskie targi pracy, a także kolejny sukces pograniczników. Wczorajszą sesję Rady Powiatu Raciborskiego zdominowały sprawy związane z oświatą i szkolnictwem. Głównym punktem sesji stały się plany naborowe do szkół na rok szkolny 2008-2009. Jak powiedział nam pan starosta, liczba uczniów z roku na rok staje się coraz mniejsza. Dlatego ważnym elementem jest zachęcenie do kontynuowania edukacji w szkołach powiatu raciborskiego, zwłaszcza uczniów z terenów ościennych. W tym celu najrozsądniejszym działaniem jest tworzenie nowych, interesujących kierunków, głównie w szkołach zawodowych, do których chęć uczęszczania wykazuje coraz mniejsza liczba młodych osób. W dalszej części obrad uchwalono najniższe wynagrodzenie zasadnicze oraz podjęto decyzję o podwyżkach dla pracowników jednostek oświatowych, które mają wynosić średnio 13% w zależności od placówki. Oprócz tego podjęto uchwały w sprawie dofinansowania kolejnych remontów.
Jak co roku zabiegamy o dodatkowe środki na remonty naszych szkół i w tym roku również otrzymaliśmy takowe. To jest na dwie sale gimnastyczne dla zespołu szkół ekonomicznych, dla liceum numer 2, kwoty ponad 100 tysięcy złotych z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, resztę to są nasze środki. Otrzymaliśmy również dotację, jak i preferencyjny kredyt z Funduszu Wojewódzkiego Ochrony Środowiska na termomodernizację Centrum Kształcenia Ustawicznego. Jest to ostatnia nasza placówka oświatowa, która będzie remontowana i można powiedzieć, że w przyszłym roku już, jeżeli chodzi o termomodernizację, takie główne roboty, to wszystkie nasze placówki będą wyremontowane.
W toku obrad wyrażono wolę współdziałania powiatu raciborskiego z samorządem terytorialnym gminy Kędzierzyn-Koźle w zakresie pozyskania środków unijnych na realizację projektu przygotowanego przez sąsiednią gminę. Oferta jest zachęcająca, bowiem dofinansowanie w wysokości 97,5% zapewnia Unia Europejska, zaś wkład własny samorządu lokalnego wynosiłby tylko 2,5%. Pozyskane pieniądze pozwoliłyby na przeprowadzenie licznych usprawnień, m.in. w zakresie obiegu i kontroli dokumentów i faktur oraz wartościowania stanowisk. Szkoła Podstawowa nr 8 informuje, że zostało jeszcze 5 wolnych miejsc w klasie pływackiej. Bliższych informacji udziela Krzysztof Pacelt w sobotę 14 i 21 czerwca w godzinach od 11 do 14 na krytej pływalni Mistrzostwa Sportowego przy ulicy Śląskiej.
Biuro Karier Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej we współpracy z filią Młodzieżowego Biura Pracy w Raciborzu zorganizowało pierwsze raciborskie targi pracy, które cieszyły się bardzo dużym powodzeniem. Targi miały umożliwić firmom, jak również osobom poszukującym pracy bezpośredni kontakt ze sobą. Oferta była szeroka, można było znaleźć propozycje pracy stałej i krótkoterminowej, zarówno w kraju, jak i za granicą oraz oferty szkolenia kursowego, a także przekwalifikowania zawodowego. Jak się przekonaliśmy, zainteresowanie było bardzo duże. Nie zabrakło odwiedzających, ale i firmy, agencje pracy oraz biura pracy i to nie tylko z terenu Raciborza, ale nawet z Rybnika, Żor czy Opola licznie wzięły udział w targach, prezentując swoje oferty na poszczególnych stoiskach.
Celem targów pracy jest zapoznanie studentów i absolwentów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Raciborzu z rynkiem pracy, z przedsiębiorcami, którzy reprezentują rynek, można powiedzieć tutaj województwa śląskiego, bo nie tylko przedsiębiorcy miasta Raciborza oferują swoje oferty, również są tutaj, goszczą u nas przedsiębiorcy z okolic. Chcieliśmy przede wszystkim zaprezentować rynek pracy, przedstawić właściwie przedsiębiorców, a zarazem pokazać tajniki trudnych kwestii związanych właśnie z zatrudnieniem, czy też ewentualnie z rynkiem pracy.
Ale oferta dzisiejszych targów nie jest zastrzeżona tylko dla absolwentów, prawda?
Absolutnie. Oferta nasza w przypadku organizowania targów pracy jest ofertą ogólnodostępną dla wszystkich, również dla absolwentów, ale również dla młodzieży, tutaj akurat nie z Raciborza.
Targom towarzyszyły porady z zakresu prawa pracy, zakładania własnej działalności gospodarczej, a nawet dotyczące pozyskiwania środków z funduszy europejskich.
Myślę, że najważniejsze jest to, że obalamy mit, że nie ma pracy. Ta praca jest. Może nie zawsze spełnia nasze oczekiwania, może nie zawsze mamy odpowiednie kwalifikacje, ale zawsze możemy się rozwijać. Cieszę się, że studentów jest tutaj coraz więcej i że ofert, które proponuje się młodym ludziom, jest również coraz więcej i są atrakcyjne.
Pierwsze raciborskie targi pracy okazały się być pomysłem trafionym, docenionym zarówno przez władze miasta i uczelni, uczestniczące w nich firmy, które mogły zareklamować się szerokiemu gronu odwiedzających oraz wszystkich poszukujących pracy, bo wcześniej nie mieli oni możliwości znalezienia tylu różnorodnych ofert pracy w jednym miejscu.
Myślimy, żeby co roku w tym właśnie czasie, w miesiącu czerwcu ta akcja powtarzała się.
Jak powiedzieli nam uczestnicy targów, tego typu przedsięwzięcia zaoszczędzają obu stronom wiele czasu, jak również dostarczają wiele cennych informacji. Funkcjonariusze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej ujawnili nielegalny skład papierosów bez polskich znaków akcyzy oraz zatrzymali jego właściciela.
W wyniku przeszukania pomieszczeń prywatnej posesji w jednej z niewielkich miejscowości na terenie województwa śląskiego w przydomowym garażu znaleziono łącznie prawie 23 tysiące paczek papierosów z ukraińskimi znakami skarbowymi akcyzy, pochodzących prawdopodobnie z przemytu. Papierosy umieszczone były w kilkudziesięciu dużych foliowych workach poukładanych na podłodze garażu. Prawdopodobnie przygotowane były do dalszej dystrybucji. Wraz z nielegalnym towarem zatrzymano właściciela posesji i jego syna. Jak poinformował nas rzecznik prasowy Śląskiego Oddziału Straży Granicznej, jest to druga co do wielkości ilość papierosów bez polskich znaków skarbowych, ujawnionych i zatrzymanych w tym roku przez funkcjonariuszy Śląskiego Oddziału Straży Granicznej. Aktualnie prowadzone są w tej sprawie dalsze czynności wyjaśniające. To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Żegnam Państwa i zapraszam na wydanie jutrzejsze.